Nagram bez twarzy państwa, żeby mi chłopacy dowodzili ten. Nie uwierzą, że się spóźniłem na ustawkę, nie?
Jaką ustawkę?
<laughs> No jeździmy. <laughs> Trzeba trenować.
Kogo będziecie bili tymi rowerami?
Jedziemy na Morasko.
Pewnie na tych na skuterach.
No lepiej, nie? <laughs>
Rower, jeden mam.
No. Legalność roweru sprawdzona, <laughs> trzeźwość sprawdzona, PESEL się zgadza, numery ramy się zgadzają, nie inaczej. Pora na ustawkę. No i ładnie, druga kontrola w dniu. Nie, no to jest pech, jak pech, jak pech, to pech, nie? Opa. No i takie rozmowy przy kręceniu sobie prowadzimy. I tak stwierdziłem, że no tak, heble tu są do wymiany. Już postanowiłem, nie? Nie będę się bawił tutaj jakieś odtłuszczacze, zmienianie okładzin czy coś, od razu wjeżdżają nowe heble. Ale przed nowymi heblami powiedziałem Rafałowi, że muszą gumy wejść tutaj nowe, bo nie, Rafał, co z tego, że heble nowe będą ładnie hamowały, jak gumy są do dupy, nie? I tak zginiesz, i tak zginiesz na gumach. No, chyba że czosnek do pępka włożysz.
No, może gwoździe powbijać, weźmiemy opony na zimę.
Amen. <laughs> Też jest to wyjście.
No, to eleganckie wyjście.
No jak?
Opona zimowa wtedy też się nada, bo zima gwoździki powbijać. Tylko sobie trzeba mieć na gąbce.
No i trochę lodu by się przydało jeszcze. Okej. To jest to. Tla. Rafał ma koraliki.
No właśnie słyszę.
<laughs> Krzyczę o pomoc. Co? A. Hopla.
Rewelka. Ale fajny odcinek tutaj jest. Kurde, mega. A! Patrz, co się stało. Nie uwierzysz.
Zobacz tego! Zobacz tego, co wziął. Tego.
Ej! Co jest, kurwa? Co to ma być?
Nie wiem, jak to się stało.
Ja jebie.
Ja mówię, rozchodzi się.
Jak?
Nie wiem.
Jak to możliwe? Czegoś takiego nie złapałem.
Czekaj, nie na siłę, to kręć koło do, nie na siłę, kręć do tyłu.
Do tyłu.
Kręć do tyłu, bo na siłę to nic nie zrobisz.
Ale wiesz, od razu hamulec, nie? Przedni.
Przedni i leci kurde w dół. Ten. Tam na tym mostku na wprost, nie?
Ta.
Też pojedziemy. Uwaga, bo mi tutaj koło uciekło. I się na że ja to ważne nie słyszę.
Ale od razu staje. Ale nie, ale numer. Jedna akcja na 10 chyba. Kurde. Ta. Ale lekkość w prowadzeniu. Opony do wymiany oczywiście, ale ogólnie z zawieszenia jestem zadowolony. Bardzo zadowolony. No i kupiłem pedały, nie? Jak się w wolnej chwili to wam pokażę. O pedałach. Pedały Candy Pro Dartmoora. Plastikowe, ale nogę trzymają lepiej niż niektóre pedały z pinami metalowymi. No i są dla jakichś maniaków wagowych, no są o wiele lżejsze, bo to jest kompozytowe jakieś tworzywo, więc kilkadziesiąt gram jest lżej.
Ale jeszcze jest taka bardziej chwilowa.
Tak.
Ale zawsze
O, pierwszy fail, ale to jest dla dzieci, więc dla mnie. Tak. Rowery trailowo-endurowe na szosie. <laughs> Piękna sprawa. Okej, dobra, ja się zbliżam do końca podróży. Kilka zmian w rowerze będzie. No ale to na to potrzebuję pieniędzy i czasu. Do następnego razu. Cześć.